Uzbrojony i niebezpieczny, chciałoby się powiedzieć. Cześć Wam w ogóle. Dzisiaj taki odcinek trochę techniczny. Eee, jesteśmy w przyczepie. Dzisiaj o prądzie w przyczepie. Skąd się bierze prąd w przyczepie? Eee, no oczywiście to proste, powiecie, prawda? Wystarczy przyczepę podłączyć do prądu, do dwieście dwadzieścia. Przyczepa z zewnątrz ma takie gniazdo specjalne i w środku wszystko działa. I już. I tak jest w istocie. Ale jeżeli chce się stanąć gdzieś, yy, najczęściej mówimy na to na dziko, tak, czyli na, na parkingach czy na kempingach, yy, na, na miejscach takich kempingowych, które nie są wyposażone na przykład w prąd, no to już kłopot, bo nic w przyczepie nie działa, bo nie mamy dwieście dwadzieścia. I wtedy trzeba podłączyć do przyczepy dodatkowe zasilanie, na przykład z akumulatora. No właściwie tylko z akumulatora, no chociaż można z samochodu ciągnąć, ale z akumulatora dodatkowego, który jest w przyczepie lub zamontujemy w przyczepie właśnie, bo tutaj e, taka uwaga, nie wszystkie przyczepy są wyposażone w, w podłączenie do akumulatora, czyli nie wszystkie mogą samodzielnie sobie gdzieś tam stać na jakimś, na jakimś parkingu, pomimo że wszystko w przyczepie działa na dwanaście woltów. Jest transformator, to za chwilę Wam go pokażę, który zmienia napięcie z dwieście dwadzieścia na dwanaście i wszystko jest tutaj na dwanaście. Całe oświetlenie, pompki, wszystko na dwanaście chodzi. To nie we wszystkich przyczepach mm, takie podłączenie na dodatkowy akumulator, który zasili Wam przyczepę bez prądu dwieście dwadzieścia czy napięcia dwieście dwadzieścia jest. I właśnie tak było tutaj u mnie w, w naszej przyczepie. Niestety nie mieliśmy takiego podłączenia. Całe to podłączenie musiałem wykonać yy, samodzielnie. Nie jest to może super skomplikowana rzecz. Najwięcej oczywiście zabiera rozkminka, gdzie tu wszystko co położyć, jak to zrobić. Yy, ja sobie przygotowałem podłączenie na dwa akumulatory. Dwa akumulatory, dlatego że zakładaliśmy, że tydzień gdzieś sobie postoimy tak powiedzmy na dziko i tydzień potem gdzieś na campingu. I faktycznie sprawdziło się to bardzo dobrze. Dwa akumulatory, tydzień bez najmniejszego problemu. Wszystko co trzeba było, to działało, chodziło i nie było z tym kłopotów. No natomiast taki odcinek o gadaniu, nie? Miał być techniczny, coś myślałem, że wam pokażę tutaj, a potem stwierdziłem, a nie, wy lubicie jak ja gadam, to nie będę wam tu pokazywał, jak kurczę kładę kable, nie? Bo to pewnie nudne będzie, więc lepiej pogadam trochę.
Yy, dobrze, co ja to mówiłem? A, no tak, przyszła zima, patrzyłem przez okno na przyczepę. Yy, wiecie, no i co tu zrobić, co tu zrobić, co tu zrobić? No i wymyśliłem sobie, że, że zamiast dokupować akumulator, bo tak, kupiłem jeden akumulator taki porządny, w sensie akumulator przygotowany do, do przyczep głębokiego rozładowania. Drugi, drugi akumulator mam pożyczony, więc musiałbym kupić drugi akumulator. I stwierdziłem, że zamiast wydawać kasę na drugi akumulator, może lepiej trochę dołożyć i położyć panel słoneczny na dachu przyczepy, dzięki czemu jeden akumulator powinien wystarczyć, będzie cały czas doładowywany, prądu powinno nie zabraknąć, zwłaszcza że wszystko, całe oświetlenie, które tutaj było, przerobiłem na e, LEDowe. Nie pokażę Wam, bo, bo nic nie działa w tej chwili, bo nie ma akumulatora po prostu. I ponieważ tak sobie to wymyśliłem, no to teraz muszę zmienić tą instalację, którą położyłem i przygotować na jeden tylko akumulator. Co wiąże się też z tym, że przy okazji zmienię kable. Kable, które położyłem, położyłem dwa i pół milimetra kwadrat, w zupełności wystarczają do zasilania przyczepy. Tu nie ma takich prądów, takich obciążeń, żeby bez żadnego problemu taki kabel wytrzymuje, ale kładąc solar, niestety trzeba już położyć kabel czwóreczkę, cztery milimetry kwadrat. I tak już pomyślałem, że skoro i tak muszę ten kabel położyć, kładąc solary, robiąc instalację pod solar, to, to właściwie wymienię od razu całą elektrykę na ten nowy, większy kabel, jak już za jednym zamachem. Skoro tak sobie wymyśliłem, muszę to teraz zrobić. Yy, co wam mogę pokazać? Wiem, bo nie nagrywałem przyczepy w środku. Ale kiedyś to zrobię, obiecuję wam, że to zrobię. Może jak skończę te wszystkie przeróbki tutaj. Na, na szybko razem z wami. Tam, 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 o. Na szybko razem z wami. Chciałem wam tutaj pokazać, jak to wyglądało.
Dobra, szybka zmiana. Szybka zmiana kompozycji. O, tak jak widzicie, trochę tutaj bałagan, nie bałagan, bo, bo zacząłem już różne rzeczy robić. O tym, co tutaj jest, to wam opowiem, opowiem przy okazji, jak będę robił film o przyczepie. Tutaj, jak widzicie, przygotowane miejsce na jeden akumulator. Kabelki sobie idą, chowają się. Oczywiście bardzo ważna rzecz, robiąc instalację, pamiętajcie o bezpiecznikach. Fajnie można takie bezpieczniki kupić, zamontować na kablu, nie ma problemu. Kabelki idą tam, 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 tam. I tutaj mamy miejsce na drugi akumulator. Tu jest miejsce na drugi akumulator. Jak widzicie, włożyłem sobie do skrzyneczki, żeby to wszystko nie jeździło. Ściągnięte pasem później jest. No, kabelki sobie idą dalej, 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 dalej. Wchodzą sobie tutaj do góry i tutaj mamy... Czekajcie, bo nie widzę. O, widzę. Włącznik. Włącznik, czy przełącznik rodzajów akumulatorów, ponieważ miałem dwa akumulatory, no to przełączenie na pierwszy lub drugi, lub pierwszy i drugi, ale z tego można korzystać tylko w przypadku, jeżeli są dwa takie same akumulatory. Tu musicie pamiętać. Dwa takie same. Aha, w ogóle wam nie powiedziałem, dlaczego w ogóle to tak planuję zmienić i pokombinować. No otóż dlatego, że zakładając panel słoneczny, tak jak już mówiłem, spowoduje, że wystarczy, powinien wystarczyć mi jeden akumulator. I bardzo ważna rzecz w przyczepie, zaoszczędzę wagę. Zaoszczędzę około dwudziestu kilogramów na tej operacji. Jak dla przyczepy to bardzo dużo. I teraz co planuję zmienić? Planuję wyrzucić, wyrzucić ten przełącznik. W jego miejsce, a tu go nie widać, dobra, pokażę wam tutaj. W jego miejsce pojawi się regulator do solarów. Jest potrzebny, niezbędna rzecz. A włącznik prądu zbuduję sobie na czymś takim. Taką fajną skrzyneczkę kupiłem. Ona tu jest otwierana, także można się dostać do, do kabli, do śrub, wszystkiego. Podobają mi się takie włączniki Top Gun. Tak. Odpalamy. Pstryk.
Wyłączamy. Takie coś. Tak sobie skombinowałem, że tutaj założę. Tu będzie schowany. Tu będzie główny wyłącznik prądu na całą przyczepę. Ten zielony, czyli zielona energia, to będzie, to będzie włącznik do solarów. Pokażę Wam później, jak to wszystko działa, jak, jak zmontuję. Także te wszystkie kable, które tu się ciągną, wszystkie wymienię, zdejmę. Muszę zdemontować to, muszę zdemontować to okablowanie, założyć wszystko nowe. A chciałem Wam pokazać, gdzie w przyczepie, przynajmniej mojej, jest, jest transformator. Mieści się w szafie. Mieści się w szafie. Czekajcie, czy ja tu będę miał dojście, czy muszę sobie to zdemontować. Jedną ręką to, powiem Wam szczerze, mega, mega niewygodnie. Dobra, poczekajcie na chwilę. Ok, to już tutaj półki wyjąłem, bo to jest szafa, ale przerobiona na takie półki. Nie korzystamy z szafy, a półki jak najbardziej, ale to Wam kiedyś opowiem. Tu jest transformator na dole, który zamienia dwieście dwadzieścia na dwanaście i rozprowadza na całą przyczepę, tak jak mówiłem. Taki transformator w zasadzie każdy powinien mieć dodatkowe wejście, gniazdo na dwanaście woltów. To później wrzucę jakąś przebitkę, Wam pokażę, jak to wygląda. Takie podłączenie, do którego właśnie pod, podpiąć można sobie dodatkowy zewnętrzny akumulator. Tak jak mówiłem, niektóre przyczepy mają gotową taką instalację przygotowaną, zwłaszcza angielskie. Widziałem, że, że nawet nie wiem, może nawet wszystkie mają. Natomiast w europejskich, no już nie do końca to tak jest, dlatego trzeba coś zrobić swojego, przygotować. Na pewno warto, bo zawsze można się, się zatrzymać gdziekolwiek, tak? Czy na chwilę, w sensie na, jeden, na jedną noc, czy po prostu jak ktoś lubi sobie postać trochę na dziko. Uważam, że warto. Dlatego właśnie u mnie taka przeróbka akumulatorów. Dobra, trochę się tam nagadałem. Eee, no, to taki film. Wrzucę Wam potem koniec jak prac, jak, jak zakończę pracę, co, co mi z tego wyszło i jak to wygląda. Mm, tak, i może co? I może jakieś zdjęcia w trakcie. No nie będę wam tutaj, nie będę wam tu pokazywał, jak kable się kładzie, no tyle to każdy wie, nie musi być elektrykiem, nie musi mieć jakichś super wielkich umiejętności. Wszystko jest w miarę prosto do zrobienia. Tak jak mówiłem, najwięcej czasu to rozkminka, którędy te kable poprowadzić, gdzie je schować, jak to zrobić, żeby było dobrze, żeby nie przeszkadzało i tak dalej, i tak dalej.
No dobra, to ja się biorę do roboty, wrzucam Wam zdjęcia. Miłego oglądania. Na koniec jeszcze parę słów. No, to co? Zostańcie ze mną. No dobrze, drodzy moi mili, jak widzicie, tutaj wszystko wisi i powiewa. Ale jest już założony Victron Energy. Yy, są już jakieś kable, są już jakieś listwy. Mamy tutaj to pudełeczko z włącznikami, które będą. Yy, zrobię z wami test, bo przyniosłem akumulator. Właśnie go podłączę, zobaczę, czy wszystko działa. Tym tutaj się nie przejmujcie, bo to są kable, które nie są podłączone, do niczego podpięte. Na razie mam odłożone z boku. No dobra, ogień. Ok, i co się dzieje? I co się dzieje? O, jest, pojawiło nam się napięcie dwanaście osiem. Pojawił się jakiś symbol akumulatorka. Jest fajnie, jest fajnie. W przyczepie na razie prądu nie ma, ponieważ tutaj mamy ten włączniczek, który, o, świeci się. Zaraz go włączymy. Muszę tam wsadzić paluchy. Bum. I co się dzieje? Jest, pojawiło nam się na woltomierzu na przyczepie dwanaście sześć. Odpalamy światło. Działa. A więc mamy prąd w przyczepie. Mamy prąd w przyczepie. Wszystko chodzi. Jest fajnie. Jeszcze jedną rzecz sprawdzimy. Wyłączę, wyłączę tutaj prąd. E, to zasilanie to będzie to główne zasilanie. To będzie tu założone, tu będzie włączane, tak jak już Wam mówiłem. E, I to zasilanie będzie szło przez regulator napięcia. On w przypadku rozładowanego mocno akumulatora odłączy, odłączy zasilanie na przyczepę, żeby nie uszkodzić akumulatora. E, ponieważ nigdy nie wiadomo, kiedy to się może wydarzyć, a jak się wydarzy, to na pewno w najgorszym możliwym momencie, dlatego zrobiłem sobie takie obejście i, i, i nie włączyłem lampy. Ale to nic. Myślę, że zobaczycie, a jak nie, to mam latarkę i poświecę. Chociaż to chyba wszystko widać tutaj. No widać, nie trzeba.
O. Tutaj będzie dodatkowy włącznik, on będzie tutaj przymocowany jeszcze. On będzie służył do dodatkowego odpalenia prądu w przyczepie. W przypadku, w przypadku, no taka, taka obejściówka. Pach, działa. Świeci się. O, niewygodnie. I co? I mamy, i mamy prąd. Bardzo ładnie. Czyli na tą chwilę wszystko, co zrobiłem, to działa. Także pracuję dalej.